Kochani, witamy wszystkich w kolejnym odcinku. O czym będzie dzisiejszy odcinek? Już Wam mówię, będzie on taką recenzją, krótką opowiastką o kamerce dbpower 1080p z Wi-Fi. A więc kto jest zainteresowany tego standardowo serdecznie zapraszamy.
Yo, Skrill, drop it hard.
A więc tak, nie zdziwcie się, jak ten ekran będzie troszkę skakał, aczkolwiek trzymam kamerkę w ręce i nakręcam, żeby było wszystko widać. I właśnie poświęcę ten odcinek recenzji, może takiej krótkiej opowiastce o tej kamerce. Powiem tak, kamerka, o której mówimy, tak jak już mówiłem na początku odcinka, jest to dbpower 1080p w wersji z Wi-Fi. Już seryjne opakowanie, co się w tym znajduje, to jest naprawdę bardzo małe pudełeczko. Jak to zamówiłem, nie spodziewałem się, że to będzie aż tak malutkie pudełeczko, już pokazuję. Jest to, proszę ja Was, to pudełko, które w środku naprawdę, nie wiem, czy to będzie widać, jest bardzo malutkie. I nie spodziewałem się, że tyle rzeczy się do tego zmieści. Tam są jeszcze trzy pudełeczka, w których jest właśnie ten osprzęt, który właśnie teraz widzicie i co wchodzi w skład tej kamerki, to jest to kabelek, który możecie połączyć z kompem bądź z ładowarką, aby coś przesłać bądź załadować. Kolejna sprawa to jest taki statywik. Wydaje mi się, że jest to po to, żeby położyć sobie gdzieś tak kamerkę, przypiąć i coś nakręcić. Kolejna sprawa to jest na pewno dodatkowa bateria, która według producenta wytrzymuje około 1,5 godziny w najwyższej jakości, czyli 1080 Full HD. Kolejna sprawa to są dwa przylepce osobne, które służą do naklejania tego na kasku bądź miejscu, gdzie to tylko tam chcecie. Jest taka stalowa linka, która, szczerze powiem, nie wiem, do czego jest. Jest dodatkowe zabezpieczenie do wodoodpornej obudowy oraz do baterii, więc jest to fajny patent, bo z tego, co słyszałem, właśnie te kamerki się lubią często urywać, niezależnie czy jest nie o kamerki, tylko obudowy, niezależnie czy jest to GoPro, czy jakieś podróbki. Właśnie jest to taka, szczerze wam powiem, podróbka, to ona wygląda jak GoPro, aczkolwiek nagrywa w jakości zbliżonej do SJ4000, więc nie jest ona zła, a jakość i cena są naprawdę bardzo dobre, ponieważ cena jest naprawdę atrakcyjna i nie jednego skusi. Kolejna sprawa to jest takie opakowanko, do którego wkładamy kamerkę, ja już to tutaj pokażę. Wkładamy sobie kamerkę, nie będę tego wciskał, później będę miał problem z wyciągnięciem. Może to służyć nam jako zapięcie do kijka od selfie do selfie sticka, albo do zamontowania czegoś takiego, gdy wkładamy to tutaj i tu jest taki tipsik, którego możemy przymontować do paska i może ona służyć jako kamerka szpiegowska, z tego co wyczytałem w instrukcji, która niestety tutaj jest minus, bo nie ma jej wersji polskiej, tylko jest tam angielskie, niemieckie, no i tego typu języki, niestety polskiego w tej instrukcji nie znajdziemy. Kolejna sprawa, jaka się znajduje, to uchwyt do roweru, do kierownicy roweru, aczkolwiek ja to sobie zamontuję u siebie w motocyklu przy bagażniku. Tutaj już zamontowałem dodatkowo taki uchwycik, który będzie do ramki. Kolejna sprawa, o której powiemy, to będą takie oto paseczki. Powiem Wam, że sam na początku szczerze się zastanawiałem, do czego to jest, ale już ogarnąłem. Są to uchwyty do ramienia, że przypinamy sobie, otaczamy ramię i zapinamy. To są takie spinki, które one są naprawdę dość mocne, więc kamerka nam nie odpadnie. Kolejna sprawa, jakie są jeszcze rzeczy, to to, ale nie wiem, co to jest, to są jakieś rzepki. Cokolwiek to jest, to nie mam zielonego pojęcia, do czego to jest, ale jest, to niech sobie będzie. Przedłużka taka, którą zamontujemy na tej śrubce. Jedyne, czego właśnie brakuje, takiego klucza do tych śrubek, bo trzeba się siłować, z tym męczyć. Jest wodoodporna obudowa, która jest w miarę podobna do tej z GoPro, aczkolwiek niektórymi detalami się różni. Bardzo fajnie się ją otwiera, jest to fajny patent. Tu są te kolejne złącza, takie króciutkie, łamane, długie oraz uchwyt montowany do tego złączki tej takiej, nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, zaraz Wam pokażę. Ja już to mam zmontowane pod kask, bo montowałem to u siebie w kasku, także nie było z tym większego problemu. Kolejny detal, jaki jest, to jest właśnie ten uchwyt taki łamany, który on jest również wypinany, ale nie chcę tego wpinać i wypinać, ponieważ nie wiem, jaka to jest jakość, on nie chcę tego zniszczyć. Więc niech sobie to tutaj leży, nie wiem, czy to będzie widać, już Wam to wszystko z boku pokażę ze wszystkich możliwych stron. Jest to wciskane na takim łamanym bolcu. O, jest to coś takiego. Wbrew pozorom, ja to zamontuję sobie na szybce w motocyklu, żeby to mogło działać i z przodu motocykla, i kamerka, żeby sięgała na mnie. Także jest to bardzo spoko patent. Kolejna sprawa, kamerką zajmiemy się za chwilkę. Są jeszcze takie te trytytki, które służą do bezpiecznego zamontowania, aby nam ona nigdzie nie odpadła, ta kamerka, są 4. I przenieśmy się dalej. Jak ja zamontowałem kamerkę na kasku, już Wam to pokażę. Słuchajcie, mój kask Naxa pewnie znacie z filmików. Zamontowałem sobie go z boku na napisie Naxa. Kamerkę trzeba przekręcać. Jest on zamontowany w ten oto magiczny sposób. Obrócimy jeszcze przodem, żeby było widać. Kamerkę właśnie montuje się w ten sposób, jak już mówiłem, że wkładacie sobie to tutaj, no i wciskacie to tam na tę zapadkę i to ustawiacie już wszystko tak, jak sobie to tylko życzycie, chcecie i tak dalej. Miałem pomysł, aby zamontować to, znaczy ten elemencik, nie wiem, czy to ten tu elemencik, żeby zamontować gdzieś tutaj. Aczkolwiek nie miałem tyle złączek, aby to wszystko spasiło, żeby wyprofilować tak, żeby nie zasłaniała mi wizjera. Nie chciałem mieć zamontowanej kamerki tutaj, ponieważ słyszałem od znajomych, że są strasznie duże opory w czasie jeszcze przejazdy. I tak szczerze, to teraz się zastanawiam po zamontowaniu właśnie z prawej strony, czy właśnie to nie powinno być z lewej, bo jeśli pojedziemy, to właśnie, żeby to brało do środka jezdni, ale wszystko zobaczymy najwyżej, będziemy przeklejać. Z tego, co oglądałem u innych motovlogerów, odklejenie tego paska jest bardzo proste, ponieważ wystarczy nagrzać ten oto przylepiec suszarką i już jest wszystko gotowe. No i przenieśmy się do sprawy samej kamerki. Włącza się ją w ten oto sposób. Kamerka się nam uruchamia. No i wyłączę teraz Lampiona, nie lampiona, tylko nazwać flesza, aby on nas nie oślepiał. I słuchajcie, teraz mam ustawione w jakości 720, bo jest 60 klatek, więc postanowiłem, że sobie ustawię to, żeby to lepiej nakręcało, bo w jakości 1080 jest 30 klatek, chociaż piszę, że jest to Full HD. Co mnie irytuje w tej kamerce, że nie wiem, jak wyłączyć datę, ponieważ ta data wyskakuje, no i nie da się jej właśnie wyłączyć w żaden sposób. W kamerce można włączyć tryb Wi-Fi, o właśnie on się teraz włącza i do czego on służy. Słuchajcie kochani, z tego trybu można korzystać w ten sposób, że łączycie się z telefonem, smartfonem i sobie nim sterujecie, możecie włączać, wyłączać, ustawiać tryby. Wszystko, czego sobie żywnie zaplanujecie, zobaczycie, to można tym robić. Słuchajcie, dalsza sprawa jaka jest. Zdjęcia, jakie ona wykonuje, to 12 megapikseli. 12 megapikseli. Jest to bardzo dobra jakość tych zdjęć, naprawdę fenomenalna, nawet lepsza od mojego telefonu, bo szczerze wam powiem, Huawei'a, który wydało mi się, że robi bardzo dobre zdjęcia, aczkolwiek tutaj wszystko przebiło. Jak będzie sprawować się przy większych prędkościach, to postaram się opowiedzieć w kolejnych jakich odcinkach, już ją przetestuję, bo nie chcę tutaj wyprawić morałów jakichś, o czym nie wiem. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest to spoko opcja, ponieważ jeszcze właśnie zapomniałem powiedzieć, kartę, jaka się w niej mieści, to 32 giga. Wydaje mi się, że jest naprawdę spoko, bo da się na tym nakręcić spokojnie dwa akumulatorki, później można wrócić i się doładować. Ja mam wersję białą tej kamerki, wygląda ona spoko, mam biały kask, także ten. Przyciski takie jak GoPro, widzicie, dwa z boku, u góry, u góry, no i tutaj, prawda, z przodu, także będziemy powoli kończyć ten odcinek. Tak jak widzicie, to jest cały skład tego, co było w tej kamerce. Przepraszam za jakieś niedociągłości, a takie były, że ten obraz gdzieś skakał, aczkolwiek nie nakręcałem jeszcze takiego odcinka, więc postaram się wam to takie coś jakoś obrobić, żeby to fajnie wyglądało. Dziękuję bardzo za uwagę jeszcze raz. Zapraszam do subskrypcji, zapraszamy na nasz fanpage na Facebooku. Dziękuję bardzo za uwagę. Na razie, cześć!